Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, witam Was serdecznie na kanale Góra Moria. Wprowadź swoje życie w ruch. Ja nazywam się ksiądz Kamil, a to jest kanał Ruchu Światło-Życie Diecezji Siedleckiej. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka serii Okiem Moderatora. Dziś porozmawiamy sobie o tym, co zrobić, gdy czuję, że moja wiara podupada. Plus mały bonus. To co? Lecimy! Pu, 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 kochani, od czego by tu zacząć? Najpierw chcę Was przeprosić za to, że tak długo nie było odcinka z naszej serii Okiem Moderatora. Chyba już 3 tygodnie albo nawet miesiąc, odkąd ukazał się ostatni odcinek. No, powodów było kilka. Przede wszystkim powód był taki, że nagrywałem dla Was i dla całej diecezji rekolekcje adwentowe, 26 słów na adwent, które są ciągle dostępne na kanale Faro TV. Zapraszam, wbijajcie, subskrybujcie. Więc no, miałem trochę pracy po prostu innej, związanej też z nagrywaniem różnych materiałów, ale w najbliższym czasie nie planuję nagrywać nic ponad to, co jest na naszym kanale, żadnych też jakichś super dodatkowych konferencji. Dlatego postaram się, żeby ten kolejny odcinek Okiem Moderatora ukazał się najpóźniej za 2 tygodnie, a może uda się wcześniej. Więc wracamy do regularności. Jest dużo pytań od Was, za co jestem bardzo wdzięczny. Zachęcam, zadawajcie kolejne pytania. W opisie tego filmiku jest link do formularza Google, tak się mówi, czy tam Google. I tam można wklepać, wpisać swoje pytanie. Każde pytanie czytam, nad każdym się zastanawiam, no i wybieram te, na które odpowiedzieć. Jest ich sporo, więc będę starał się, żeby też te filmiki ukazywały się częściej. Dziś odpowiem na pytanie zadane przez osobę, która podpisała się taką ikonką, taką buźką uśmiechniętą z aureolką, czyli jakiś aniołek mi to napisał. Pozdrawiam serdecznie tego aniołka, albo anielicę, czy anioła, nie wiem, do oazowego ludka, który zadał mi to pytanie. Plus będzie bonus, czyli też krótka odpowiedź na jedno dodatkowe pytanie. Tak postanowiłem, trochę nie było, więc będzie 2 w jednym dzisiaj. Pytanie brzmi tak, posłuchajcie jego całej treści. Co jeśli wierzę w Boga, ale nie widzę Go w swoim życiu i moja wiara podupada? Staram się z tym walczyć, ale nawet nie umiem robić namiotów spotkania i zastanawiam się, co ze mną nie tak. Bardzo ważne pytanie, dziękuję za to, że zostało zadane. Myślę, że wiele osób się z tym mierzy na różne sposoby. I teraz chciałbym krótko Wam omówić, jak podejść do takiego doświadczenia, co robić, gdy czuję, gdy widzę, że moja wiara podupada.
Nie dam w tym filmiku jakiejś ogólnej recepty, ale powiem o różnych przyczynach i powodach tego, co się może w tobie dziać oraz co z tym robić. Zacznę od tego, że kochany oazowy ludku, jeżeli doświadczasz tego, że twoja wiara podupada, to trzeba dobrze na początku rozeznać, jaki jest tego powód i co tak naprawdę się w tobie dzieje. Więc pierwsze jest rozeznanie. Rozeznanie duchowe tego, co się w tobie dokonuje, bo może być wiele różnych powodów, które wpływają na twój stan duchowy, ale też twój stan duchowy może być czymś innym, niż by się na początku wydawało. I trzeba po prostu rozeznać, co się w tobie dzieje, co to za ciemność w tobie, dlaczego twoja wiara podupada, chociaż wierzysz w Boga i co z tym zrobić. Więc pierwsza rzecz to po prostu zachęcam i zapraszam do tego, by porozmawiać na spokojnie o stanie twojej duszy ze swoim spowiednikiem bądź kierownikiem duchowym. Najlepiej z kierownikiem duchowym. Kierownictwo duchowe to niekoniecznie to samo, co spowiedź, ale może nie będziemy o tym mówili dzisiaj. Kiedyś może o tym opowiem. Ale trzeba to rozeznać z kierownikiem bądź spowiednikiem. Jeśli nie masz stałego spowiednika bądź kierownika duchowego, po prostu znajdź mądrego kapłana, z którym będziesz mógł spokojnie porozmawiać, czy to poza spowiedzią, czy w trakcie spowiedzi, ale jeżeli w trakcie spowiedzi, jeżeli chcesz, żeby to było w sposób sakramentalny, objęte łaską Chrystusa, co jest bardzo dobre, to trzeba się z takim księdzem umówić na spowiedź indywidualnie, żebyś ty miała czas na też spokojne wejście w swoje serce, w swoje sumienie i żeby ksiądz też się <laughs> nigdzie nie śpieszył, żeby nie miał kolejki do konfesjonału. I trzeba razem z kapłanem, którego wpuścisz do sanktuarium swojego sumienia, na spokojnie rozeznać, co się dzieje i jakie podjąć kroki, by z tym walczyć, co z tym robić, bo tutaj ta osoba, która zadała pytanie, napisała, że stara się z tym walczyć, ale nie umie, nie wie co robić. Nawet namioty spotkania nie wychodzą. Więc podstawa, fundament, rozeznanie razem ze spowiednikiem bądź kierownikiem duchowym i opracowanie taktyki, obranie pewnej ścieżki. Dobra, łyknę herbatki i powiem Wam teraz, dobra, herbatka angielska, coś mi się tutaj rozkręciło. I teraz może powiem, żeby tak Was z tym nie zostawić, powiem Wam o tym, jakie mogą być przykładowe powody takiego stanu duszy, czyli co tak naprawdę się może dziać w Tobie czy we mnie, kiedy doświadczam tego, że moja wiara podupada i co z tym robić. I ja wypisałem sobie takich 6 przykładów, ich może być więcej. Więc widzicie, jak nasza duchowość, nasze życie duchowe jest kwestią... O dobra, nie rozlałem. Jest kwestią złożoną. Nie jest to wszystko takie proste. No. <laughs> Dobra.
Pierwszy przykład, pierwszy taki powód tego doświadczenia, o którym ktoś może pisać, o którym ktoś pisał, może być taki. Może być tak, że przeżywasz coś, co nazywa się nocą duchową. Serio, jest coś takiego. Jak poczytacie sobie pamiętniki świętych, na przykład Dzieje duszy świętej Teresy od Dzieciątka Jezus, albo to, co pisała w swoich dziełach święta Teresa z Avila, Matka Teresa z Kalkuty, Jan od Krzyża, to naprawdę na drodze do świętości jest taki etap, który nazywa się nocą duchową. I najczęściej to jest ostatni etap życia duchowego, już przed tym mistycznym zjednoczeniem się z Chrystusem, a nawet często to mistyczne zjednoczenie z Chrystusem, o którym pisali święci, o którym pisali mistycy, dokonuje się właśnie pośród ciemności. Jan od Krzyża pisał o tym, że pośród ciemności wkracza się na tą górę Karmel, górę spotkania z Panem. To jest bardzo ciekawe. Naprawdę święci przeżywali takie ciemne noce wiary. Nawet Teresa od Dzieciątka Jezus pod koniec swojego życia pisała, że rozumie ateistów, bo przeżywa wielką ciemność. Wcześniej wydawało jej się, że Bóg jest tak blisko, na wyciągnięcie ręki. W ogóle wydawało jej się to niemożliwe, żeby nie wierzyć w Boga. A teraz, kiedy już osiągnęła taki stopień życia duchowego, doświadcza tego, że Bóg jest daleko, że jest w jakiejś ciemnej chmurze, pośród ciemnej nocy. I to było dla niej wielkie cierpienie. Ale to cierpienie ją uświęcało. I to był naprawdę potężny etap świętości, bo święci w tej nocy wiary nie tylko nie odchodzili od Boga, ale stawali się jeszcze Mu bardziej oddani, posłuszni, bliżsi, jeszcze bardziej z Nim zjednoczeni, chociaż nie doświadczali duchowych pociech, chociaż nie doświadczali jakichś już wewnętrznych wizji, widzenia duchowego, co wcześniej było w ich życiu. Więc może być tak, że wydaje ci się, że twoja wiara podupada, a po prostu przeżywasz jakąś noc duchową, ciemną noc wiary, o której pisali święci. Trzeba to rozeznać ze spowiednikiem. Może tak być. Może tak być, ale nie musi. I prawdopodobnie tak nie jest, ponieważ no, to już jest taki high level. High level życia duchowego. Na chwilę obecną to zostawię. Mi się wydaje, że ja w moim życiu duchowym tej nocy wiary, nocy duchowej nie przeżywałem jeszcze. I przypuszczam, że jeżeli będę szedł drogą dalej zbawienia, to może taki etap w moim życiu duchowym przyjdzie kiedyś, a może nie. Chyba wolałbym nie. Chyba że będzie potrzebny. Ale tak, może być taki przypadek, taka przyczyna i taki stan. Trzeba to rozeznać i wtedy z kierownikiem, spowiednikiem zastanawiać się, jak w tym wszystkim umacniać się duchowo. Noc duchowa, pierwszy powód. Ale, no mówię, high level, lecimy dalej. Może być tak, że ciemność w sercu, ciemność duchową, którą przeżywasz, to jeszcze nie jest ta noc duchowa, o której pisali święci, ale po prostu to jest pewien etap życia duchowego. Ja tu tak spoglądam, bo sobie wypisałem, co mam do was mówić. Tak pewnie będzie trochę za długo. Może być taki etap twojego życia duchowego, podczas którego Pan Bóg zabiera ci Zabiera w cudzysłowie duchowe słodycze, takie pociechy, pocieszenia, które wcześniej miałeś, miałaś i były tobie potrzebne, ale na chwilę obecną Pan Bóg chce oczyścić twoją wiarę. Święci pisali o tym, że na drodze naszego duchowego rozwoju mamy przynajmniej trzy etapy. Oświecenie, czyli moment, kiedy się nawracam. Potem jest etap oczyszczenia i na koniec zjednoczenia z Bogiem. I najczęściej ten etap oczyszczenia, kiedy Pan Bóg oczyszcza moją duszę i moją wiarę, wiąże się z tym, że zaczynam doświadczać jakiejś ciemności. To jeszcze nie jest ta noc duchowa, to jeszcze nie ten high level, na który weszli święci, ale to jest po prostu pewien etap, który na mnie przyszedł i który przeminie, który muszę mądrze przejść. Dlaczego Pan Bóg może zabierać mi, w cudzysłowie oczywiście, pewne duchowe pociechy, pewne światło, czy takie duchowe łakocze, słodycze? Żebym pragnął Boga dla Niego samego, a nie dla Jego darów. Pamiętam, jak kiedyś prowadziłem, przepraszam, nie prowadziłem, byłem animatorem na ONŻ 1. To było kilkanaście lat temu. Miałem fajną grupę chłopaków i oni takie swoje duchowe doświadczenia bliskości Boga nazywali wczutą. Mówili, ale miałem wczutę na modlitwie, ale miałem wczutę. No i pamiętam, jeden mówi takie świadectwo w grupie, że słuchajcie, ja już od tam paru miesięcy nie mam wczuty na modlitwie, nie potrafię wczuć się, nie czuję Pana Boga. No i ja wtedy też mu powiedziałem, słuchaj, ja już tak mam od roku albo więcej, że nie łapię tej wczuty, nie mam jakiegoś, prawda, flow na modlitwie. I on tak, o, i trochę chyba mu to pomogło. I wtedy zaczęliśmy sobie gadać o tym, że właśnie ta wczuta nie jest wcale najważniejsza. Ważniejsza jest twoja wierność Bogu w modlitwie i to, że ty trwasz przy Bogu i Bóg oczyszcza tą wiarę. I często ten etap oczyszczenia tylko chwilowo wiąże się z tym, że nie ma tych duchowych pociech. One potem wracają. I trzeba przez ten etap też mądrze przejść. I tu potrzebna też jest pomoc kierownika, spowiednika. Bo mogę ten etap zawalić, odpuścić sobie modlitwę, zrezygnować, przestraszyć się, że coś się ze mną dzieje, że naprawdę oddaliłem się od Boga, a wcale tak nie musi być. Więc drugi powód, drugie rozeznanie tego stanu duchowego, proszę, po prostu to może być taki etap twojego oczyszczenia wewnętrznego. Dobrze, łyknę, bo w gardle zasycha. O, jaka dobra z Londynu. <laughs> Dobra. Trzeci powód może być taki, że doświadczasz tego, że twoja wiara podupada po prostu dlatego, że się zaniedbałeś duchowo. Można się duchowo zaniedbać. Ja byłem niedawno u fryzjera, więc postanowiłem, że zadbam o swoją brodę, bo już była zaniedbana. Można zaniedbać się fizycznie, tak? Jeść tylko pizzę, kebaby, lubię. I brzucho rośnie, prawda? Boczki rosną. No. Jesteś zaniedbany fizycznie, potem ciężko coś z sobą robić. I może być też tak, że zaniedbałem się po prostu duchowo, że zacząłem sobie odpuszczać wiarę, modlitwę, regularność namiotów spotkania.
Zacząłem to wszystko zaniedbywać, wkradło się jakieś duchowe lenistwo na moją drogę i po prostu skutkiem tego jest faktycznie ciemność we mnie. Nie widzę Boga i nawet nie potrafię do Niego wracać. Jest to dla mnie coraz trudniejsze i powoli, powoli się oddalam, chociaż w Niego wierzę. I to może być po prostu spowodowane lenistwem duchowym, zaniedbaniem wewnętrznym. I tu też na to jest tylko jedna rada: brać się do roboty, ze spowiednikiem opracować sobie plan działania i przełamać to duchowe lenistwo. Często duchowe lenistwo, jeden z grzechów głównych, jest korzeniem, powodem innych grzechów. Od niego potem zaczynają się inne złe rzeczy dziać w moim życiu. O tym pisali ojcowie pustyni. Mówili też o takiej acedii duchowej, czyli wewnętrznym duchowym smutku, który też jest z tym związany. Więc może być tak, że przeżywasz swój stan z powodu jakiegoś zaniedbania i trzeba się za to wziąć z czyjąś pomocą, żeby też samemu z tym nie zostać. Tu jest naprawdę pomocny, dobry, mądry spowiednik. Ja na przykład miałem taki etap w swoim życiu duchowym, że oduczyłem się trochę namiotów spotkania. Mówiłem o tym świadectwo na Faro TV, pierwszy chyba odcinek 26 słów na Adwent. Posłuchajcie mojego świadectwa. I tu potrzebna jest pomoc. Pomoc kierownika, też często pomoc wspólnoty. Dobra. Czwarty powód, czwarte rozeznanie tego stanu wewnętrznego może być tak, że gdzieś podupada twoja wiara, ponieważ ktoś cię zgorszył. Z powodu zgorszenia można zacząć tracić wiarę. Może tak być. To może być zgorszenie, które przychodzi z zewnątrz albo od środka. Z zewnątrz, czyli spoza wspólnoty, spoza Kościoła. Może być tak, że jesteś w takiej grupie rówieśników, w takim otoczeniu w pracy czy na studiach, że po prostu ludzie dookoła mają na ciebie zły wpływ. Oczywiście my jesteśmy posłani do świata, by głosić Ewangelię. Jesteśmy posłani niczym owce pomiędzy wilki i nie możemy uciekać od świata. Ale jeżeli świat ten pogański, <laughs> może nie powinienem aż tak mocno mówić, ale świat bez Boga stanie się środowiskiem mojego życia, to zacznie mnie wciągać. Tak jak Izraelici, którzy weszli do ziemi obiecanej, zaczęli mieszać się z poganami. O, coś mi się tu wyłączyło, działa. Zaczęli mieszać się z poganami, zaczęli tracić wiarę, zaczęli podupadać w swojej wierności Panu Bogu. I może być tak, że po prostu gorszy mnie otoczenie. I czasem trzeba otoczenie zmienić, ale nie zawsze. Na pewno jest to znak tego, że muszę znaleźć jako moje główne środowisko życia wspólnotę na nowo. Franciszek Blachnicki mówił o tym, że jedynym środowiskiem życia nowego człowieka jest co? Żywa wspólnota Kościoła, żywa komórka Kościoła, mała grupa, wspólnota parafialna, oazowa grupa krąg domowego Kościoła. Potrzebuje wspólnoty, by żyć duchowo. Jak w tej wspólnocie nie żyję, tylko moje życie jest zakorzenione gdzieś indziej, Będę się rozjeżdżał. Więc to może być to, a może być coś takiego, że jestem zgorszony właśnie wspólnotą. <laughs> Haha, może być tak, myślę, że trochę osób to ostatnio przeżywa, że jestem zawiedziony Kościołem, wspólnotą, w której jestem, czy nie wiem, Kościołem ogólnie w Polsce. Może tak być z powodu grzechów członków tego Kościoła, wspólnoty. Jest to trudne, ale paradoksalnie doświadczenie takiego zgorszenia może być szansą do tego, by wejść na wyższy poziom wiary, by spojrzeć się na Kościół jeszcze głębiej, by odkryć obecność i działanie uświęcające Chrystusa, który prowadzi swój Kościół przez te burze historii, pomimo grzechów nawet ludzi bardzo stojących wysoko na przykład w Kościele. Naprawdę Kościół jest ciałem Chrystusa i chociaż wspólnota, w której jestem, jest niedoskonała, to jeżeli jest to wspólnota zbudowana wokół Chrystusa, to tam Jezus będzie działał, mnie uświęcał. I takie czasem wewnętrzne zgorszenie naprawdę może być szansą dla pogłębienia wiary. Tylko też tutaj potrzebna jest pomoc, żeby z tym nie zostać samemu, żeby jakimś nie pogrążyć się w ciemności. Dobra, piątka. Co jeszcze może być powodem jakiejś ciemności wewnętrznej, tego, że podupada moja wiara? Po prostu moje grzechy. Moje grzechy, czyli przyzwyczajenie do grzechów, nawet powszednich. Czasem mamy swoje ulubione grzechy, nie chcemy z nich rezygnować i nawet nie widzimy tego, że po prostu się rozjeżdżamy. Właśnie z ich powodu grzech rodzi ciemność, a zwłaszcza grzech śmiertelny. Powodem mogą być moje nałogi albo trwanie w grzechu ciężkim. Trwam w grzechu ciężkim, on jest ciemnością, odcina mnie od światła, przestaję widzieć i doświadczać Boga. Więc może być tak, że powodem mojego wewnętrznego duchowego pogubienia są właśnie moje grzechy i tu trzeba podjąć walkę z tymi grzechami, tylko też błagam was, nie samotnie. Samotnie to nic nie wychodzi, żeby zacząć walczyć ze swoim przyzwyczajeniem do grzechu, z nałogiem, żeby przestać trwać w grzechach ciężkich, potrzebna jest pomoc wspólnoty, czyli środowisko trwania mojej wiary, dom duchowy. I no właśnie, znowu wracam do tego, mądry spowiednik, kierownik, z którym opracuję taktykę walki z grzechem, którego wpuszczę do sanktuarium mojego sumienia. Bóg działa w naszym życiu też przez innych ludzi, więc jeśli ciemność w twojej duszy jest spowodowana grzechem, szukaj światła, wracaj do Chrystusa i szukaj pomocy Kościoła. Tak, różnych ludzi. No i może na koniec szósteczka. Jeszcze powodem tego, że doświadczam upadek mojej wiary, może być to, że po prostu umiera we mnie stary człowiek. <laughs> A, tak. Może być tak, że wydaje mi się, że podupada moja wiara, a może ja nigdy jej nie miałem tak naprawdę. Znaczy, miałem jakąś wiarę, ale wiarę dziecięcą, wiarę niedojrzałą, wiarę starego człowieka, który tak naprawdę ufa sobie, a nie Bogu. I teraz to się we mnie burzy.
Przychodzi taki etap, kiedy to się we mnie po prostu zaczyna rozpadać, bo to nie była jeszcze prawdziwa wiara. I Bóg mnie w tym momencie zaprasza do nowej wiary, do tego, by umarł we mnie stary człowiek, a zrodził się nowy. I jeżeli jest taki powód ciemności w tobie, to po prostu trzeba zacząć od początku swoją duchową drogę. Od początku. Czasami tak jest, że trzeba naprawdę zacząć jeszcze raz to samo, czyli wrócić do etapu ewangelizacji, do tego, by przyjąć Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela, żeby przeżyć na nowo tajemnicę własnego chrztu. Tak. W ogóle też ruch do tego zachęca, by co jakiś czas odnawiać w sobie tę drogę, którą już przeszliśmy, by wracać do tych treści. Że czasem w życiu po prostu potrzebuję na nowo to przejść, by umarł we mnie stary człowiek. Dobra, kochani, więc takich może być 6 powodów podupadania wiary, czy tego, że czuję, że moja wiara podupada. Tych 6 wypisałem. Ich jest o wiele więcej, ale to film by trwał chyba z godzinę. Generalnie zachęcam, rozeznanie duchowe i potem plan działania. Dobra, a teraz bonus. Łyknę herbatki i bonus. Króciutko, szybciutko odpowiem na pytanie, które zadał mi Robaczek. <laughs> Pozdrawiam Robaczka, tak to się podpisał Robaczek. Robaczek zadał takie pytanie. Czy warto prowadzić zdalne spotkania formacyjne dzieciom Bożym, które w normalnych warunkach większą część pochłania tak zwana metoda aktywizacyjna, a często dziesięcioletnio dzieci nie znają tematu w formie wykładu, na przykład o jedności Kościoła? Haha. No właśnie, czy warto prowadzić spotkania zdalne dzieciom Bożym? Warto. Oczywiście one nie zastąpią spotkań normalnych i może przyniosą mniejsze owoce i są trudniejsze do zrealizowania, ale błagam Was, animatorzy, nie odpuszczajcie, prowadźcie te spotkania, nawet dla dzieciaków z ODB. Może one nie zrozumieją tego, co chcecie im przekazać, ale szukajcie dla nich też jakichś metod aktywizacyjnych. Można też przez te internety, przez te Zoomy różne wymyślić coś ciekawego przecież, jakiś quiz, jakąś zabawę, jakoś ich zaktywizować i po drodze przemycić treść formacyjną. Nawet jeśli to nie przyniesie im, nie da im takiej wiedzy i takiej możliwości rozwoju jak normalne spotkania, to przynajmniej walczysz o jedno, o to, by podtrzymać wspólnotę, by to się wszystko nie rozpadło. Ten czas, który przeżywamy, jest nam dany i zadany. No, tak służmy Panu, jak tylko potrafimy, a nawet kiedy widzimy, że to jest mało, co możemy zrobić i że to nie jest tak dobre, jakbyśmy chcieli, zostaw to w rękach Boga. Pan da owoce. Ty spełniaj swoją posługę, spełniaj swoją misję. Dobrze. To był bonus. Szybka odpowiedź na pytanie robaczka. Robaczku, nie poddawaj się, robaku, nieboraku, Izraelu. <laughs> Walcz z ufnością i złóż to wszystko w ręce Pana.
Kochani, widzimy się we wtorek na konferencji wtorkowej, a najpóźniej za 2 tygodnie kolejny odcinek serii Okiem Moderatora, a może uda się szybciej. Może szybciej to załatwię i zorganizuję. Zadawajcie pytania w formularzu. To co? Żegnamy się. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.